Dzień dobry legioniści, to 9. odcinek BeLEG Vlog i od razu mamy dla Was coś specjalnego. Już za chwilę cofniemy się w czasie i zabierzemy Was na odprawę, która odbyła się po drugim sparingu w Turcji. Zatem nie przedłużając już, zapraszam Was na kolejny odcinek vloga.
We have principles. We have clear rules. We have everything is clear because we are working 6 months constantly, day by day. It's just a reminder. It's just a reminder. And you can keep this for all your parts of life and take this. So, trust in yourself, yes. It's about confidence. It's about also breaking the rules. Trust in yourself, break some rules in the game, for example. We have principles, but if you see a situation, if you feel, feel free to do something special. By the way, work your ass off. It's about discipline, it's about attitude, it's about consistency. It's about a lot of things. And you have a lot of keys of success. Depends on which company, which kind of coach, which kind of team. A lot you have to find for you. 3 keys of success, or 5 at least, not more.
So, what is important is important that we push each other on the good, positive way. That we all the time request from us more as individuals, and then as a group will be the same. Because we have one fact, that we are the team who always start the game with negative results. 0-0 is not good for us.
Like Ata said, we prepare analysis of all 172 goals, World Cup goals, and we want to share with you some important things which we saw already. Ata said about this, what a little bit changed after previous World Cup games, Euro games, or even Champions League, Europa League. First of all, very important message is from where all goals after from where were shots, goal shots, okay? So you see this goal zone, which we often speak about, to floating the box, to be there when we build up, when we keep possession. On the end, we need to be here, because from here we will score the goal. Not being here, we will not score.
You have to guess the picture we're gonna show. Who is this guy?
He's not here.
He's not here.
Sorry.
Yes, brother.
Let's see.
To nie wszystko, co działo się u nas na dniach, więc zostańmy jeszcze w czasie przeszłym. Zobaczcie, kto wpadł do nas z odwiedzinami.
Jestem tu nieoficjalny. Siema, kuchy. Heja! Bardas, no pomachaj, no.
Co mamy? O 20 już, no dopiero skończyliśmy, tak nawet posiedzieliśmy.
Widać po tobie.
Nic się nie zmieniło. Nic się nie zmieniło.
To jest Kosti, wrzucasz tych zdjęć, boiska wam zalewa, nam zalewa. No przecież twoje zdjęcie cały czas wisi u mnie.
O, milutko. W koronie?
Złote w koronie.
W koronie, o,
tak, ty myślisz, ja mam to w tym, u siebie w gabinecie na środku, człowieku.
Bardzo.
A ta koszulka? A wy ją gdzieś tam na licytacji daliście, nie?
Tak, Mam na licytację na, wiesz na co?
kiedyś. Nie na...
Zbieraliśmy...
Na chorą dziewczynkę? Ale...
Wróćmy do teraźniejszości, dziś wyjątkowo pogodnej. Zapraszam na boisko.
Bramka stąd?
Od poprzeczki, od poprzeczki. Było blisko. Patrz, powtórka.
Ale crossbar challenge.
Jest powtarzalność, prawda?
Tak.
O! O!
Coach, how many languages do you speak? 7?
6. Plus Greek.
Plus Greek. Greek is your national language.
Yeah, I hope.
Powiedziałem, że były trochę za.
Amazing.
Okay. Sometimes yes, sometimes no.
And in how many countries did you work?
Oh, Greece, Cyprus, Russia, Belarus, Ukraine.
Yes.
Impressed. Impressed.
It's okay. Interest is now. What we will reach now, not what's happened in the past. But okay, past is past for taking job, you know.
Na bazar idziemy z muzą, na bazar! Na bazar!
Ale nie.
Yeah, I like.
8-6.
A właśnie widziałem komentarze, że tam kibice zapytali.
Skąd pomysł na No właśnie, dlatego pytamy, spełniamy życzenia.
Ogólnie no to w sumie ten numer to pamiętam, jak zaczynałem grać w piłkę i była pierwsza możliwość wybrania jakiegoś numeru. I pamiętam, mój pierwszy trener miał numer 86, no i tak jakoś zapadło mi to w pamięci i tak jakoś to podtrzymuję, no. W tych rocznikach młodzieżowych tak średnio mogliśmy wybierać numery, bo tam zazwyczaj do 25 bodajże były. Więc tak w sumie to się znalazło, 86 na moich plecach.
A u ciebie? 6-3 skąd?
No taki dużo uczy ma.
To musisz sobie pytać. On wybierał. Gdzie jest Seba? On przyjechał z nami?
Jeszcze jedno.
Po ćwiczeniach wstępnych czas na trening właściwy, który rozpoczęliśmy od gierki na utrzymanie. Następnie praca nad dynamiką. I jeszcze jedna gierka, tym razem na duże bramki.
Po gierce przystąpiliśmy do treningu stałych fragmentów gry na jutrzejsze sparingi. Tego oczywiście nie możemy Wam pokazać, ale pokażemy Wam, jak do formy wraca Makana Baku. Makana pali się do powrotu, co?
Pali się, czuję się dobrze, ale trzeba go troszkę hamować. Nie ma co przyspieszać tego procesu, żeby wszystko szło tak jak należy po prostu.
Nice to have the ball back to feet, right?
Exactly. It feels a little bit difficult, but I have to try after so long without the ball. But it's good. It's good now. I feel happy to have the ball on my feet. So I hope the process going well. Come on.
Dawaj, zbieramy się w meczu.
Mecz jest jutro, showy.
Co czy jak samopoczucie po powrocie na boisko?
Dobrze, dużo lepiej. Po 2 dniach w łóżku przyjemność wyjść na boisko.
A czuć było troszkę po tym?
No wiadomo, jak to po chorobie, po gorączce, ale już jest wszystko dobrze i jestem gotowy na jutro na sparring. Będzie dobrze.
Nie, wczoraj Napoli nie...
Nie było, ale Serie A nie, ale hiszpańska chyba 69.
Ale puchar nie było Villarreal wczoraj.
Był.
Nie, Villarreal.
68 albo 69.
Co to za mecz?
Szukaliśmy. Ja oglądałem mecz. 1-1 było, no.
Villarreal?
No. 1-1. No przysięgam. Strzelił na 1-0 i...
Nie no, ja wiem, że ale w telewizji nie było.
Było!
Pawełek, proszę cię.
O co idziemy? 68 kanał, oglądałem przed spaniem jeszcze.
Jaki to był kanał?
No, 68 jakiś sportowy.
Co, w pokoju była kurde na dole, w lobby nie był?
no Naprawdę był.
Mały.
Co jest, kochany Moralesie?
Ten zapyta Sochiego, Sochi.
Co nagrywasz? 10 dni nagrywałeś, już nie masz wszystko.
Ja nie mam jeszcze wszystkiego.
Czego ci jeszcze brakuje?
Jak się czujesz?
No dobrze, jeszcze trochę taki zmęczony po chorobie, ale myślę, że damy radę.
Na boisku było dobrze?
Na boisku dobre, no bardzo dobre. Pogodka jeszcze wróciło słońce, to jest super.
Starasz się nie odpuszczać meczów hiszpańskich.
Staram się nie odpuszczać, ale...
A jak się okazało?
Nie wiem, wydaje mi się, że kłamię. Bo w lobby teoretycznie powinno być każdy mecz, bo oni nie wiedzą. Sprawdza tam facet, pip, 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 nie ma. Okay.
A dzisiaj co na składzie?
Dzisiaj Korona Kielce chcemy oglądać.
Dzisiaj Sociedad Bilbao.
Ale wieczorem tak, Real Sociedad Athletic. Dobry mecz.
Znaczy, taki dyskomfort czuję, ale to nie jest ból, mówię.
Tylko drużyna Zagłębie Sosnowiec. Najlepsza drużyna na Śląsku.
W Polsce? Liczy się?
W Polsce aspirująca. Cały czas aspirująca.
A, poza kamerami nie mówisz nic o tej drużynie. Zdecyduj się. Pod publiczkę, tak? Pod publiczkę.
Rybnik?
Rowłydnik. Nie no, skandal. Kolega z Anglii przyjechał, wiesz? Trzeba mu wybaczyć. 10 lat w Anglii.
Ja nie lubię tak dużo wolnego dostać.
Ale w Rosji tak było, co?
Ja lubię trenować i
Nie no, najlepiej cały czas trenować. To po co wolne? No?
3-4 dni mogło być wolnego i od razu.
No.
Ja lubię pracować, wiesz, tak. Mieć to krótkie.
Wiesz, życie piłkarza jest krótkie, no.
Czemu ty do mnie mówisz?
Tak mówią, nie?
Kurwa, ja tu siedzę, no, nie mogę wstać. Dobra, przepiję to. Panie, jest pan na jednego?
Tak.
Co? Przepij pan. Na przystaweczku co?
Na przystaweczku.
Nie piło się?
Paluszki.
Co? Nie piło się?
Piło.
No, no to pan spróbuje jeden.
Ale nie było słodkie, nie?
Oj tak, słodkie troszkę.
Augustowi nie daję, bo już jest zrobiony. Ja już tyle. A ja nie piję, a ja nie pijący. Dobra, idziemy. Chodź.
Trochę za słodkie. Tak.
No dzisiaj było przepalone. Tak jak mój sympatyczny tutaj kolega.
Który? Masz tu kolegów?
I po treningu, w poczuciu dobrze wykonanej pracy, wracamy do hotelu. Kończy się dziewiąty, a zarazem przedostatni dzień na zgrupowaniu. Dzięki, że spędziliście go razem z nami i przypominam Wam, że możecie kupować już bilety na nasz mecz przeciwko Koronie Kielce, a więcej informacji znajdziecie na bilety legia.com. Ja już się z Wami żegnam, widzimy się jutro w ostatnim odcinku vloga. Do zobaczenia!
Jakieś pytanie, czy tylko nagrywanie?
Tylko nagrywanie w tym momencie.